Tak jest, trzeba wszystko w życiu robić. Najlepiej nic nie robić. Ale jak to mówią, robota to głupota, picie to jest życie. A że jestem, tak jak kiedyś wspomniałem, kobieta pracująca, a mężczyzna pracujący, żadnej pracy się nie boję. Także do przodu i w tej chwili robię taki środek, dystrybutor do zimnej wody. A inaczej to ja wiem, to się kiedyś nazywało? Ma agregat prądotwórczy czy promieniotwórczy, prawda? No ale zlecili mi taką pracę, no i co zrobię?
No, to skoro już wiemy, co słychać u ministra Leszka, to teraz czas się przywitać. Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Dzisiaj pokażę Wam progres prac, jakie następują w naszym muzeum oczywiście. Na pierwszym planie jest auto, które przez ostatnich kilka miesięcy było pod ręką ministra Leszka. Zobaczcie, mówię tutaj o Golfie drugiej generacji, który pochodzi z niemieckiej Bundeswehry. Auto zostało kompletnie wyremontowane. Oczywiście ma nowy lakier, nowe elementy zawieszenia, nowy układ wydechowy. Minister Leszek naprawdę przyłożył się do pracy, aby Golf wyglądał tak jak podczas służby w Bundeswehrze. Wisienką na torcie są grafiki, tablice, bagażnik dachowy z akcesoriami i oczywiście uchwyt na flagę. Zobaczcie, w tej chwili półki są już zupełnie puste. To oznacza jedno, że auta w coraz większej ilości trafiają do nowego budynku muzeum. Jak na przykład za chwilę tam trafi ten nowy duży Fiat, to jest rocznik 1983. Ten egzemplarz ma 226 km przebiegu. Zresztą zobaczmy sami. Mam nadzieję, że to będzie widać, ponieważ tutaj jednak jest nieco ciemno. 226 km przebiegu. Zobaczcie, auto zachowało się w naprawdę wyjątkowym stanie. Tapicerka, ta faktura na desce rozdzielczej naprawdę przywołują dosłownie jakość nowego samochodu, ale o tym egzemplarzu nie będziemy jeszcze dzisiaj zbyt dużo mówić, bo on zasługuje na osobny odcinek, w którym ten duży Fiat będzie w roli głównej. Rocznik 1983, wersja 1.5C. Co ważne, ten samochód jest wyposażony w alarm. Alarm firmy Unitra i ma pełne wyposażenie w bagażniku. Tutaj nawet jest lewarek zapakowany w fabryczny Tak chyba można powiedzieć papier. To koło zapasowe również jest nowe. Na nim są, ale to już nie będzie widoczne w tym świetle. To Wam pokażę, jak będę prezentował ten egzemplarz w niedzielnym odcinku. Na nim są nawet te takie fabryczne frędzle po bokach. A pamiętacie? W tym miejscu stał taki duży Fiat w wyścigowym malowaniu. Jest to przepiękna replika zbudowana z okazji rekordu Fiata z 1973 roku. Auto ma pod maską dwulitrowy silnik z dwoma wałkami. Całość jest naprawdę bardzo starannie wykonana. No, z tym samochodem oczywiście wiąże się również przygoda. Mianowicie zaraz po zakupie, jeszcze podczas zjazdu z lawety, zerwał się w nim pasek rozrządu. No i trzeba było robić remont całego silnika. Panie Darku!
No?
Coś przyszło!
Do mnie? O kurde. A co to przyszło? A kto to zamówił?
A ja nie wiem.
Leszek?
Dla ciebie?
Prezent.
Nie, to dla Mariusza chyba. O kur...
Prezent. Gwiazdkę mamy.
Ewoxa. Uuu.
Co to jest?
To jest chyba polerka. O, to jest górna półka. Widzisz, Leszek nie zamawia byle czego. Popatrz, jaki sprzęcik przyszedł. Popatrz. Popatrz, jeszcze jakieś fanty przyszły.
Och, kurczę.
Przyszedł talerz.
Czuć, czuć, czuć.
Czuć? To w tej maszynie trzeba mieć fach w ręku.
No ale tutaj kolega ma fach w ręku, jest naszym uczniem.
Z taką polerką to robota idzie raz, dwa.
Ale trzeba ją przetestować, tak, Mariusz? Na czym ją przetestujemy?
Raz, dwa. No, kurczę, trzeba coś
Potestujcie, no.
Na czym ją przetestujemy?
wymyślić.
Dawaj jaką gąbkę.
Ja tu zaraz podstawię samochód.
Darek, ja nic nie mówię, ale na tym.
<laughs> Nie, bo Leszek będzie skrzeczał.
Dobra.
Dawaj, podjeżdżaj tym swoim Cadillaciem.
I love you, sugar.
O!
O!
Dawaj pastę. Dobra, to co? Patrzymy, czy działa, tak? Dobra, to teraz tak.
To się nada? Nie no.
Mariuszek, twój numer popisowy.
Mój numer popisowy.
Weź dograj Kamilek, jak to wygląda tutaj. No jest jak jest, tak? Wiadomo. Jest jak jest. Szału nie ma. Otworzyłeś kor?
No jak? Tyle chyba styknie, nie?
Troszkę no. Jeszcze daj trochę.
Dobra, kapkę. Dobra, no to patrzymy, nie? Brzmi jak statek kosmiczny.
Nie, dobra ma głowicę. Dobrze idzie.
Dobrze idzie, fajnie.
Dobry sprzęt. To już widać, że to jest sprzęt naprawdę z górnej półki.
Porządna maszyna.
Bierz szmatkę.
Pokaż tutaj efekta.
Nie no, ludzie.
Dziadu, jak dziadu, jak idziesz, to Paweł!
Jak?
Coś tam poleruje.
Zajebiście.
Nie powiem, że nie.
Jak?
Żadnej różnicy.
Fajna jest.
Nie no, lusterko.
Nie, spoko jest, naprawdę fajnie. Robi robotę.
Dzisiaj jest z nami Krzysiek, specjalista od metody PDR, tak?
Witam.
Powiedz mi, co jest takim największym orzechem, jeżeli chodzi o tą omegę do zgryzienia?
Pancerność tych blach z lat 90. Samochody w tamtym czasie nie były robione oszczędnie ze względu na kilogramy, tylko były cała twardość tych samochodów polegała na grubości karoserii. Nie stosowano takich technologii jak dzisiaj. Jest to, powiedzmy, limuzyna z tamtych lat i
Jakość ma, tak?
swoją jakość ma w porównaniu do innych modeli.
No dobra, ale pomimo tej jakości jakby blachy, te omegi są jednak znane z tego, że korodują.
Korozja to był ich problem konstrukcyjny. Bo korozja pojawiała się w elementach, które były źle po prostu ze sobą posklejane, ograniczono dostęp konserwacji do profili zamkniętych. Te konserwacje nie mogły dostać się do takich newralgicznych punktów i tam się dawała później korozja.
Jak na przykład ranty błotników z tyłu.
Tak, bo to właśnie dokładnie chodziło o przyklejenie ze sobą poszycia z nadkolem powyżej około 5 cm od samego rantu, który był zgrzany i narażony na korozję. Wiadomo, na zgrzewach to są pierwsze miejsca, które się pojawiają korozję. No i tam akurat odcięto dopływ konserwacji, a to jest miejsce narażone na piaskowanie, na wilgoć.
A powiedz mi, mogę Cię namówić na uchylenie nieco rąbka tajemnicy dla naszych widzów? Jak to właściwie robisz?
No w tym wypadku akurat jest wypychane od spodu. Mamy bardzo dobre dojście, choć powinno być z grubsza podciągnięte na kleju, bo mamy mikropęknięcia na tych wgnieceniach tutaj w tym wypadku. Te mikropęknięcia, nie wiem, czy są dość widoczne. Tu w tym miejscu pod palcem wzdłuż są takie delikatne kreski widoczne. Jest do tego uszkodzony lakier, co też osłabia jego powierzchnię i narażone na zerwanie. Klejem gdybym to pociągnął, od razu urwałbym powierzchnię lakieru, więc delikatnie na tyle, ile się da, zrobimy to od spodu. Przeszkodą też mamy przetłoczenie, które jest taki okrągły profil tutaj w tym miejscu tego błotnika. Sam ten kształt też powoduje napięcie karoserii, co utrudnia naprawę. Jest sztywniejsza w tym momencie blacha niż na płaskiej powierzchni.
Ale powiedz mi, w ogóle chyba to jest taki fach, w którym ciężko zrobić wycenę w ciemno.
Czy w ciemno? No wszystko zależy od tego, z czym mamy do czynienia, bo głównie to jest technologia skierowana do napraw takich drobnych, gradobić, no ale wiadomo, człowiek im bardziej uparty, tym więcej potrafi i da się większe uszkodzenia też naprawić. Gradobicie jest z góry narzucony cennik i ze względu na ilość takich uszkodzeń na samochodzie drobnych, nawet jeżeli wyskoczy problem z jednym wgnieceniem, 20-50 innych pokryje jego stratę czasu na naprawę tego. Tutaj no, trzeba oszacować mniej więcej czas, jaki się na to poświęcimy i w ten sposób wycenimy to, nie? Czasami te naprawy bywają nawet droższe wręcz od samego kosztu jakąkolwiek inną metodą poprzez lakierowanie. Taka naprawa jest droższa, ale zawsze jest to o wiele lepsze i tak dla samochodu, bo wartość jego nie spada, bo zostaje w oryginale i do tego w sumie powinniśmy dążyć, bo gdy rzeczoznawca nawet przyjdzie nam do wyceny samochodu, oszacowania szkody na aucie, zaczynają od grubości lakieru, żeby sprawdzić wartość samochodu. Więc oto największa walka jest, żeby zostawić go w oryginale.
To powiedz mi takie najdroższe auto, przy którym pracowałeś.
Najdroższe auto, przy którym pracowałem, to chyba Audi S8 Plus za ponad 1 000 000 złotych. To był taki chyba najdroższy samochód. A najciekawszy samochód, przy którym robiłem, to był Ford A lub Ford T, nie pamiętam modelu, z 1903 albo 7 roku. To był zaś najciekawszy samochód, że taki niespotykany.
I udało się?
Udało się, tam była połączona naprawa, bo ogólnie ten samochód jest drewniany. Tam była naprawa wykonywana na przedniej części samochodu, te błotniki takie, które są metalowe akurat w tym aucie, były już po wcześniejszych naprawach, po uszkodzeniach. Zostały te błotniki zeszlifowane do zera z lakieru, polakierowane pianoblakiem, czarnym lakierem i dopiero na tym lakierze została wyprowadzona powierzchnia tych błotników, zostały wyprostowane tak, żeby nie było w ogóle szpachli na tym samochodzie.
Mhm.
Znów został ten lakier usunięty i przelakierowane w oryginalny kolor tego samochodu z powrotem. Udało się w ten sposób zachować powłokę lakierniczą na poziomie, powiedzmy, oryginalnego lakieru.
Cierpliwość, co? Słowo klucz?
Ponad wszystko. Ktoś, kto ma chociaż odrobinę charakter nerwowy, brak cierpliwości, nawet nie ma po co się zabierać za takie naprawy.
Czyli to nie dla mnie. To ja na pewno nie.
<laughs> Wiele osób próbuje to, uczyć się tego fachu, jednakże właśnie cierpliwość tutaj Czasami bierze górę, a wręcz jej brak. I nie udaje im się po prostu wyszkolić w tym kierunku.
Bo jeżeli chodzi o procedurę, to najlepiej byłoby na początku przykleić tutaj, tak? Wyciągnąć.
Duże wgniecenia,
Mhm.
przyklejając klej, adapter na kleju, ciągniemy większą powierzchnię, więc nie mamy takiego naporu na powiedzmy milimetr kwadratowy, jak w przypadku wypychania. Tutaj w tym momencie i tak wypycham z tworzywa sztucznego końcówka, która nie jest ostra, jest łagodna i do tego nie jest tak twarda jak metal, więc uszkodzenie tego lakieru jest też już ryzyko zmniejszone. Jednakże no lepiej byłby tutaj klej zastosować, no ale tak jak już mówiłem wcześniej, pęknięcia, które już są przed naprawą delikatnie widoczne tylko pod lampą,
Dyskwalifikują użycie.
zdyskwalifikowały już użycie kleju, bo zerwalibyśmy po prostu, zrobilibyśmy plamę dosłownie bez lakieru.
Mhm. To powiedz mi dla laika, to jest tak, że najpierw wypychasz to w tym procesie przy Omedze i później wklepujesz?
Wypychamy, wklepujemy po prostu miejsca, przy których przeciągnęliśmy za dużo. Nie da się po prostu tego zrobić bez uderzenia z wierzchu, bo powierzchnia jest niejednolita, nierówne naprężenie jest przy wgnieceniu i nawet jeżeli pchamy dołek, to krawędzie jego podnosimy czasami wyżej powierzchni, którą chcemy uzyskać. No, nawet to można zaobserwować na liniach, jak tutaj przyciskam, jak one pracują. To widać, że nie tylko miejsce, w którym przyciskam, pracuje, tylko mniej więcej w tym miejscu tutaj teraz naciskam, a widać, jak linie załamują się w momencie naciśnięcia na dużo większej powierzchni.
Mhm.
Więc nie jestem w stanie do końca aż tak precyzyjnie przycisnąć, żeby nie podnieść gdzieś tam obok powierzchni, która nawet może być już we właściwym miejscu, poziomie.
Ale to jest też chyba taka praca, taki fach, że tutaj płaci się nie za czas spędzony przez specjalistę przy naprawie, tylko za jego doświadczenie.
W dużym stopniu tak, bo powiem na swoim przykładzie. W momencie, kiedy zacząłem przygodę z PDR-em, wcześniej już przez 10 lat klepałem samochody tradycyjnymi metodami. Robiłem naprawy powypadkowe, więc już jakieś tam doświadczenie z blachą, jak ona się zachowuje, miałem. I mimo to samo szkolenie, dojście do momentu, że byłem pewien swoich umiejętności, to było ponad rok. I dopiero po tym czasie odważyłem się wziąć pierwszy samochód od klienta. Wielu techników robi szkolenie, które trwa tydzień czasu i zaraz po szkoleniu Próbują. Jest to największy błąd chyba, jaki można popełnić, kiedy jeszcze samemu nie jest się siebie pewnym, a już bierze się w swoje ręce samochód klienta i bierze się za to odpowiedzialność. To jest dosłownie falstart. Jeżeli ktoś jeszcze się do końca nie douczył i uważa, że sam kurs wystarczy. To jest tak jak z kierowcą z samochodem. Po kursie na prawo jazdy nie jeździ się dobrze, dopiero się doświadczenie zdobywa po iluś tam przejechanych kilometrach.
W trakcie, nie?
Tak.
Praktyka robi.
Bo sam efekt końcowy to też trzeba nabrać tutaj doświadczenia i to przez lata. Nawet ja w dniu dzisiejszym nie ma tak, że wszystko jestem pewien wszystkiego. Są wgniecenia, w których daję szansę, że uda się zrobić, a nie zakładam z góry, że jestem pewien, że ono się uda. Każde wgniecenie jest inne, każda blacha na samochodach, na różnych modelach inaczej się zachowuje. Miejsce na samochodzie też jest inne. Przez lata tak samo nabiera się doświadczenia, w którym miejscu, na ile możemy sobie pozwolić.
To trochę jak prawnik, to cały czas trzeba się uczyć.
No mniej więcej. Ale tak jest w każdym zawodzie, że doszkalamy się i nabieramy coraz więcej doświadczenia z biegiem czasu. Efekt pracy na takim starym samochodzie to jest zrobiony odcisk po kilku godzinach pracy, żeby zrobić dwa wgniecenia na Omedze. Dzisiejsze samochody to jest połowa tej grubości. Nie wymagają takiego wysiłku jak w tym wypadku.
Dobra, czyli na ręce jest odcisk, ale na karoserii odcisku już nie ma.
Już nie ma.
No i to jest szok. To jest naprawdę szok, że coś takiego można zrobić metodą bezinwazyjną.
Dobrze, że się udało.
<laughs> Nie, tutaj udało się, to jest zbyt skromne określenie, to są lata doświadczenia, ciężkiej pracy. Udać to może się mi, jak raz klepnę i tak wyjdzie, ale tutaj naprawdę to jest doświadczenie, doświadczenie i jeszcze raz zaangażowanie.